Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Wysyłamy jeszcze raz słowo, jedno słowo na serwer, bo zapomniałem wczoraj, przygotowując to nagranie, zaprosić Was na dzisiejszą Eucharystię z modlitwą o uzdrowienie online z naszego stadnickiego kościoła. Tak jak przed miesiącem, na naszym kanale YouTube gromadzimy się, by wspólnie się modlić, i oczywiście na antenie Radia Profeto. Zapraszam Was więc bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że dołączycie dzisiaj. O 20, że będziemy mogli wspólnie się modlić i słuchać słowa. Kolejne dwie przypowieści, tak zwane przypowieści o Bożym Miłosierdziu, o zaginionej owcy i zagubionej drachmie. Zapraszam Was serdecznie, a teraz już i jeszcze raz jedno słowo: wielomóstwo. Po intensywnych rekolekcjach w Dąbrowie Tarnowskiej pół dnia na reset. I biegówki na turbacz. Słuchajcie, cudowne doświadczenie przede wszystkim odkrycia dzisiejszej Ewangelii w tej wyprawie. Bo tu w górach na wielomóstwo nie można sobie pozwolić, bo żeby wydrapać się na ten turbacz, naprawdę trzeba oszczędzać oddech. Nic się nie mówi, a jednak cały czas jakby z Panem Bogiem za rękę. Medytacja, która pośród tych gór tutaj idzie. Bardzo y, łatwo. O wiele łatwiej niż nieraz w kaplicy czy w innym miejscu, bo tutaj doświadczamy nieprawdopodobnej obecności stwórcy. I tutaj dzisiejszą Ewangelię naprawdę y, rozumie się inaczej. Gdzie Jezus mówi, że naprawdę nie trzeba przegadać czasu, by y, z Panem Bogiem. Pobyć naprawdę nie trzeba. Można godzinami po prostu milczeć, w sercu, kontemplować jego obecność, cieszyć się wewnętrznie jego obecnością, mieć tą wewnętrzną radość z powodu jego obecności i to wystarczy, naprawdę nie trzeba wiele mówić. Niech tym wielkim Poście może rzeczywiście postawmy na więcej ciszy, a mniej mniej. Potoków, słów i wielomóstwa, to na pewno będziemy wewnętrznie bardzo rozradowani i ukojeni Bożą obecnością. Niech nas błogosławi, Szczerze, Bóg, Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem.